Dzień dobry Państwu. Trochę mnie nie było, ale już jestem. U nas wszystko w porządku. Prosiak zdrowy. Proszę. Ja w jednym kawałku, albo odwrotnie, Prosiak w jednym kawałku, ja zdrowy. Wszystko jest pod kontrolą, a dzisiaj wielkie pakowando, ponieważ wyjeżdżamy jutro w miejsce, które bardzo chciałem odwiedzić. Teraz pytanie, jak to spakować wszystko? Jak zmieścić to? Właśnie wszystko to, czyli przeciwdeszczówki, śpiwory, karimatki, namiociki, inne pierdoły. No i oczywiście garkuchnia. Do tego, tego i do tego. No nie wiem, będę walczył. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co tyle. Pozdrawiam. Udało się chyba. To, co było tutaj wczoraj, jest teraz tutaj i tutaj. I jeszcze gdzie? O, i tutaj. Jakieś bułeczki na drogę, takie szmegesz. Ojejku, masakra. Ja nie wiem, jak ci ludzie to robią. Ci wszyscy podróżnicy, kurczę. Adventure'owcy inni tacy, których śledzę z uporem maniaka, ale po prostu to jest... Ja nie wiem, chyba się trzeba tego nauczyć, żeby to jakoś robić sprawnie. Za chwilę wyjazd. W końcu. Red Bull Ring. Nadjeżdżamy. Dobra, do zobaczenia z trasy w takim razie. McLaren Fans, McLaren Ultras. Zawsze żywi. Let's go. No to nadejszła wiekopomna chwila. El Prosiero spakowany. 7:28. Do ogarnięcia. Pogoda petarda, więc let's go!
No to jedziemy dalej. Wiem, wiem. Hello! Kurde. Ja nie wiem, czy to jest tutaj, nie? We are just looking where we can stay.
Only you two with a tent?
Yeah, us two with a tent and with motorbike.
Yeah. That would be a problem, no. You can stay here if you like.
Perfect. Can we look around?
Yes.
Super.
Yeah.
Tadam! Jesteśmy już na miejscu, więc spoko. Trochę nas zlało po drodze, ale chyba nie było źle, nie?
Nie.
No, także jutro zaczynamy. Pomachaj tu ładnie.
Sorry.
<laughs> Spoko. <laughs> No worries, no worries. <laughs> Także tak. Teraz zaraz na rekonesans. Prosiaczek zaparkowany. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Więc dzień dobry.
Dzień dobry.
How are you doing?
How are you doing? Thank you.
<laughs>
All the way from Poland to here?
Yeah.
Yeah, by motorcycle.
By motorcycle.
By motorcycle, yeah.
How much? How far?
700 kilometers?
700?
More or less.
Ah.
Not too far, but not too...
We're from Holland.
Not. Oh, really?
More than 1,000.
Oh, how long have you been traveling?
Too long.
I can imagine. I can imagine that. I can imagine that.
No, 12 hours in the camper for the first time.
Oh, really? Really? That's perfectly, perfectly nice.
Not far, so.
Superb.
Yeah.
Enjoy your stay.
Yeah.
<laughs> Cheers. Dobra, więc tak.
Pan już tam masz ziomków.
Pan już tutaj, ja już tutaj widzę, ten, mam ziomków na polu namiotowym, więc jest wszystko git.
Gdzie te łazienki?
Łazienki są tam.
W tych budkach tutaj?
Ty za tym hangarem po lewej stronie.
Mhm.
<laughs> To może działać.
Dobra.
Dobra. A ja idę zaraz na rekonesans. To na razie tyle. Trochę jesteśmy zmuleni, ale zasadniczo było grubo. Znaczy było fajnie, było spoko. Trasa spoko. Gdyby nie ten deszcz, to byłoby perfekcyjna. No ale tak to ten. Więc tyle. Nasza hacienda jest na miejscu. Rozbita, prądzik jest, więc można działać. To chyba tyle.
Dzień dobry, po wczorajszym dojeździe suszenie trwa i odpoczywanie przed kolejnym dniem, więc póki co po śniadanku zasuwamy do centrum, jak to się nazywało? Knitel coś tam. I potem na tor. Dzisiaj może Formułka 3, na pewno practice session Formuły 1, więc Knittelfeld, o właśnie, dziękuję kochanie.
Knittelfeld.
No, także będzie dzień pełen atrakcji, mam nadzieję, i będzie spoko. Więc stay tuned.
Nadszedł ten moment, kiedy w końcu idziemy sobie na tor. Pytanie, czy tędy przejdziemy, ale to jest trochę...
To myślę, że to inna kwestia.
To jest inna kwestia. Zobaczymy, co z tego będzie, ale na razie śmigamy. Na razie śmigamy w pięknych okolicznościach przyrody, bo tu jest naprawdę pięknie. Generalnie Spielberg, Bike, Knittelfeld, czy jak to tam się nazywa, <laughs> jest położony w Styrii i sama Styria jest naprawdę przepiękna. Ślicznie to wygląda wszystko. Górki, pagórki. No i zmienna pogoda. Może lać 15 minut, potem może być 10 minut burzy, a później może być
8 godzin upał.
35 stopni, upał bez żadnej chmureczki. No w sumie tak jak w Tatrach. Więc sytuacja zmienia się bardzo szybko.
No i zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Dzisiaj pierwsza sesja treningowa, czyli piątkowy trening Formuły 1. Formuła 2 i Formuła 3 chyba dzisiaj mają kwalifikację do sprintu. Nie, sorry, Formuła 2 ma chyba kwalifikację do sprintu, bo jutro przed kwalifikacjami chyba jest sprint F2. Anyway, zasuwamy. Ile się da zdokumentować, udokumentować. Tyle udokumentujemy. Chodź im przemalujemy tego tira na jakiś pomarańczowy albo coś, bo to taki...
A tu masz AMG.
Gdzie? O! Faktycznie, AMG Petronas.
Ale masz Formuła One.
Faktycznie. Tego też można na pomarańczowy przy ten, nie? Przemalować.
Ale tu masz William Race.
Tylko wiesz, żeby nie było, że jesteśmy z Holandii, no bo oni sami pomarańczowi, więc to tak może być różnie. Alpine.
O, jest i Ferrari.
Jakieś czerwone nie kojarzę. Alpine to znam, Haasa znam, ale to czerwone to nie wiem. Pozdrowienia, Matyczku. No i teraz pytanie, którą wybrać? Ta? Czy, proszę Państwa, czy ta? Która, kotek? No nie wiem.
Wiesz co, ta będzie ci taka, bo ta jest podobna do tej, co masz, wiesz która, tej brytyjskiej, Silverstone, i ona jest taka przewiewna, nie?
Yep. Mhm. Mhm.
A większość masz takich bez swojego mesza.
Mhm. This one. Tą bierzemy, nie? This one, please. Yes.
Okay.
She's my sponsor today.
Okay.
<laughs>
Yeah,
Do you need a bag?
I don't think so. I have a backpack, so I'm good.
Okay, I need to activate. I forgot to activate.
No i proszę. Jestem gotowy. <laughs>
Ja muszę sobie zaaktywować kartę tą.
Ready, steady, go. Lecimy dalej. Brama D. Trybuna T3. A my grzejemy na General Admission. Czyli po prostu na trawę. A kurde, jaka miejscowa, popatrz. Ja pierdzielę, ale popatrz, jak to jest wysoko. Ten podjazd. To w ogóle tak nie wygląda w telewizji, no. Ty patrz, jaka to jest góra, no. Oh my gosh.
Oh, Lando's already looking at the game. We still have a few minutes before we do that. I mean, guys.
Good start.
Yeah, good start.
Yeah, Color is red, important.
Not that, well, I mean, that is kind of unique, I guess.
Patrz, jakie miejsce to jest super.
You don't see many papaya. I mean, I thought it was a good idea. I didn't think it was that good.
Kozackie, nie?
I don't know. What
Maybe storing space for
Ci ludzie to pewnie, wiesz, po otwarciu zaraz.
No, dokładnie.
beers or water.
Yes.
Yeah.
Sweets.
You want like
Tak.
To siadamy tutaj?
Tak, tylko fajnie by było widzieć cały ekran.
Okej.
Czasy i tak dalej.
Słusznie.
No wiem. Byliśmy na Hungaroringu i byliśmy już, można by powiedzieć, na Red Bull Ringu.
I byliśmy na Circuit de Catalonia.
I byliśmy w Barcelonie, ale nie na Formule 1, ale byliśmy na ringu barcelońskim.
W zawodach byliśmy chyba.
Byliśmy na Imoli. Byliśmy na Monzie.
I byliśmy na Silverstone.
I byliśmy na Silverstone. Oczywiście nie wszędzie byliśmy na F1, bo ceny są tak zaporowe, że się w pale nie mieści, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten tor w Austrii jest położony chyba najpiękniej z tych wszystkich torów, na których byliśmy.
Barcelona jest też bardzo fajna.
Barcelona też jest ładna, ale kurczę, Styria zamiata system. No popatrzcie sami, naprawdę. Nie wiem, czy kamerka to odda, ale jest no po prostu te widoczki są naprawdę niesamowite. I przy okazji General Admission tutaj jest na pewno dużo fajniejsze niż na Monzy, <laughs> gdzie General Admission praktycznie nie istnieje. Ale tutaj naprawdę widać praktycznie cały tor. No, na wyścigu pewnie będzie mnóstwo wiary, bo dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy jesteśmy na torze i no, na pewno na trening nie przychodzi aż tyle ludzi, ile na same kwalifikacje i na sam wyścig. Ale i tak jestem pod wrażeniem. To co, i lecimy po piwo. <laughs> Znaczy, ty nie lecisz, ja lecę.
Man fängt jetzt schon an, sich zu beschweren. Kann ja was werden über die Woche.
Lewis Hamilton. Er ist gerade gefragt, was ist jetzt los? Ja, ich weitergehen muss. Hamilton damit zurück an die Box nach einer einzigen schnellen Runde. Also eine sehr schwierige Trainingssession für Ferrari. Wir haben ja in den vergangenen Jahren hier immer Sprintrennen gesehen am Red Bull Ring. Ganz andere Herangehensweise an diesem Wochenende in Spielberg für die Formel 1. Alex Dunn, der Mann, der für Lando Norris im Cockpit
Man so ein paar Daten auf
Der Geraden mit der Geschwindigkeit einsammeln sollte.
Dobra, czas na jakąś szamkę. Boneless wingsy. Także... Ulala, dużo ludzi bardzo dzisiaj. Będzie dobrze. O, thank you, sir. Thanks, mate. Jeszcze kawka dla mojego kochanie. So, let's go.
A to jest chyba najtańsza.
Tak, chyba tak.
Okej, ale nie ma tutaj.
Tutaj, nie? Nie mam pojęcia. Dobra, to chyba tyle na dzisiejszy dzień nagrywania. Było mega kozacko. Potwierdzasz?
Tak.
To dobrze. Było super. Jutro pewnie dalsze nagrywki i dalsza dokumentacja. A póki co idziemy odpoczywać i słuchać niemieckiej muzyki na kampingu. I pijanych ziomków.
Do outleta zajść.
Co?
Outleta możemy zajść.
Tak jest.
Tak o.
To pa! Max, Max, Max.